Nie.
Nie. Będę gadał całą rundę.
To ja też. Daj spokój. Co tam, Manek, u ciebie?
Aki.
O której będziesz?
Nie no, wymutujcie się.
O której będziesz na Bronowicach?
Na WF-ie będę na WF.
Ale będziesz przed jakoś?
Nie wiem. A który jest WF?
No na 55.
No to będę przed tak.
Od się pierdol, mutuj się cel.
Okej. Bo jesteś tak mi się wydaje.
Impostor. Vote Philip.
Masz trzy przyciski czy dwa?
No, dwa.
Ej, dobra, proszę, zamknijcie mordy. Bo gada sobie w TikToku.
Mutę, panowie.
Dobra.
What the actual fuck, Philip?
Witam.
No, ten, no, a przecież widziałeś, że biegłem dosłownie ten.
No tak, ale stałeś na ciele przez jakieś około 4,5 sekundy?
No. No
Ty kurwa brudna jebana małpo?
bo nie reportowałem, bo myślałem, że może się coś stanie za chwilę, że ten.
No,
Chciałem pójść poszukać kogoś, bo.
Filip to nie może być.
tak, coś się stanie.
Filip to nie może być.
No.
Jak to nie może być? Stał na ciele, gdy zostało 10 sekund do wybuchu reaktora, kurwa, i trzeba było naprawić, a on stał i czekał, aż się coś stanie może ciekawego.
No chciałem poszukać kogoś wokół.
A przez te 10 sekund, to wiesz, że po 10 sekundach się przegrali. Tempa, kurwa, małpo.
To czemu nie biegłeś ten też do reaktora?
Co?
Dopiero tak. No to czemu tak późno pobiegłeś do reaktora?
No bo byłem na samym dole mapy, a potem zrobiłem szybko questy po drodze, bo wiedziałem, że zdążę. Ale ty kurwa stałeś na jebanym ciele, czekałeś, aż coś tam się stanie.
Dobra, gdzie było ciało, które zgłosiłeś?
Przy wejściu do medyka.
No to było ten, obok elektrykala.
Taki pizdę ja mówię. Ja zgłosiłem taki kurwę. Przy wejściu do medyka, z lewej strony.
To nie może być Filip.
Dobra, jestem.
On na pewno padły dwie osoby, a Filip na pewno nie mógł zrobić dwóch killi.
A XiaV, gdzie byłeś?
Teraz stoję na dropshipie.
No jakby wcześniej byłem z Ozychem w specimenie.
A gdzie byłeś 5 sekund temu, XiaV, przed dropshipem?
Stałem na dropshipie dosyć długo, bo był biały awkiem i po prostu się trzymałem przy nim.
To
A Filip, a ten...
Ale jest dużo osób ogólnie, więc można
No spoko.
Co?
skipnąć.
Filip, to ciało leżało długo?
No nie wiem, nie patrzyłem na te witalsy, ale po prostu przybiegłem i...
Ale chodzi mi o to, czy jak przyszedłeś, to było?
No leżało sobie już.
Jaki to był kolor tego ciała? To był fioletowy?
No, no nie wiem. Człowieku, ja jestem daltonistą. Próbowałem.
Oddech mega broni Filipa i chce mnie zawołtować za to, że coś mówię.
Bo wcześniej byliśmy razem, w specimenie i wyszliśmy dosłownie i tam polazłem.
No to self. To self jak chuj.
Na razie jest dużo osób, więc można skipnąć.
No luzik, mi zostało 3 questy tylko. Jakbyś Mikołaju mógł grać.
Czekaj, bo tutaj się ważne rzeczy dzieją, ale już skończyłem. Spokojnie, chill. Już gram. Aha, to jednak nie gram.
Co ty mówisz, nie mów tak.
Dodałem.
Ale po co to mówisz?
O, <laughs>
Vote Monexio!
To jesteś uposiem, no.
Witam.
Vote Monexio!
No to znowu, patrz, znowu raportuję, nie to powiedziałem self.
Co ty Ej, dobra, vote Monexio,
A czekaj, on jest martwy.
no.
Czemu ty mówisz, co ty mówisz?
No bo powiedział, że umarł, no.
Mikołaj, jak tak dużo,
Tak się nie mówi.
Ja jestem w elektrykalu.
Mikołaj, jak już tak dużo mówiłeś, czekaj. Mikołaj, jak już tak dużo mówisz, to może powiesz, kto był, kto cię zabił.
Siaw.
No, on
Co?
Co ty
troluje.
Dobra,
mówisz, no?
O,
głosujemy na Messiego, głosujemy na Messiego.
Rel, mnie też zabił XiaV, mnie też zabił XiaV.
A czekaj, czekaj,
Głosujemy na Messiego.
No trolujecie jakieś tam.
czekaj, zamknij się tym Oznim śmieciem.
Nie, to był Mikołaj.
Gdzie byliście?
Mnie zabił Mikołaj na przykład. Co teraz?
Gdzie byliście?
byliśmy. Ja byłem na kamerach.
Ja byłem na mapie.
Ja byłem w elektrykalu.
Dobra, ogółem to chciałbym, wiem, że zagłosowaliście wszyscy na mnie, chciałbym powiedzieć, że jebać Ozycha, bo jest jebanym idiotą.
Nie.
On nie jest.
To jest półmózgiem po prostu. Cały napierdala paszykiem. No zobaczysz, nie jestem jebanym impostorem, ty kurwa, pół mózgu pierdolony.
No wiem.
Brawo, kurwa.
No, witam.
Jesteś taka.
Ile jest do tego? 11 sekund, to poczekajcie, bo reaktor muszę odpalić.
Ja coś tego wyjebałem, bo nie umiem grać w tę grę.
Oj.
5, 4,
Ej, Ozyk, jak coś, to ja cię ochronię.
Jak
3,
Wyjebałem go.
Bo ja mam Guardian Angela.
2, 1, dobra.
Wyjebałem go.
Reaktor.
Ej, mogę kogoś nawiedzić, o co chodzi?
Czemu?
Dobra, XiaV mnie zbejtował, żebym cię ochronił, Ozyk. Ale XiaV wygrał.
No jeszcze mam kill cooldown.
Ale czemu ty wywaliłeś Zycha?
Przez tą gierkę pierdoli, że to ja, a nie miał żadnego dowodu.
O, siema.
Dajcie tego. Guardiana mu, szybko.
No za późno, no.
Siema. O.
XiaV to
Zwastowałem.
GG.
pedał, XiaV to śmieć, XiaV to
Co ty
Mam nadzieję, że
śmieć.
mówisz?
Ozychowi to